Pokój i dobro, kochani. Dziś jest poniedziałek, 10 marca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, w dzisiejszym rozważaniu chciałbym połączyć pewną myśl z dzisiejszego pierwszego czytania z Księgi Kapłańskiej z dzisiejszą Ewangelią. Otóż w pierwszej części dzisiejszego pierwszego czytania Pan Bóg mówi do nas: bądźcie świętymi, bo ja jestem święty, a więc bądźcie do mnie podobni. I następnie wymienione są wszystkie te rzeczy, które powinny być unikane przez ludzi, którzy idą za głosem Pana Boga. A więc nie będziesz złorzeczył, nie będziesz spełniał jakiegoś zła wobec drugiego człowieka. Jest to cała litania takich różnych sytuacji, których powinien unikać każdy człowiek, który chce pójść za głosem Pana Boga i chce być do Niego podobny. Natomiast w dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi o sądzie ostatecznym. Mówi, że będziemy sądzeni na podstawie miłości. Jezus mówi, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, to mnie uczyniliście. A więc Jezus upodabnia się i jest jak gdyby obecny w drugim człowieku. I mówi, bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem w więzieniu i chorym, odwiedziliście mnie. I mówi, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych moich braci, moich najmniejszych, mnieście uczynili, ale jeśli czegoś nie uczyniliście, to również ja czułem się poszkodowany, dlatego że mnie nie obsłużyliście. A więc, kochani, będziemy sądzeni na podstawie prawa miłości. Pan Bóg nie będzie nas rozliczał z tego, ile godzin spędziliśmy w kościele, z tego, czy nosimy medalik, czy krzyżyk. To wszystko jest ważne i piękne, ale żebyśmy przypadkiem nie podejmowali jakiejś takiej pozy chrześcijanina, żebyśmy nie nakładali takiej charakteryzacji, wiecie, tak jak w jakiejś sztuce albo w jakimś filmie. Nakładamy charakteryzację i upodabniamy się w sposób zewnętrzny do tego, żeby grać chrześcijanina. Nie powinniśmy grać, ale po prostu być chrześcijaninem. A po czym to można poznać? Nie po metryce Chrztu Świętego, nie po wyglądzie zewnętrznym, chociaż pewnie w pewnym stopniu też, ale przede wszystkim po miłości Pana Boga i bliźniego. Jeśli brakuje miłości, to tak naprawdę to wszystko jest to charakteryzacja. Nie bądź aktorem, bądź prawdziwym. Nie mów o miłości, ale kochaj. Nie udawaj, że jesteś chrześcijaninem i jesteś pobożny, bo kochasz Pana Boga, ale po prostu poprzez konkretne czyny i wyrzeczenia, również teraz w okresie Wielkiego Postu, podejmuj to wszystko, co Panu Bogu się podoba, a unikaj tego wszystkiego, co Panu Bogu się nie podoba. Pan Jezus, kochani, dał nam najlepszy przykład, dlatego że On nie tylko mówił o posłuszeństwie woli Ojca, nie tylko mówił o miłości, ale sam kochał i umarł za nas wszystkich na krzyżu.
I wszyscy ci, którzy poszli za Panem Jezusem, są do Niego podobni. Pewnie, kochani, nieraz spotkaliście się z taką sytuacją, gdzie spotyka się cała rodzina i niektórzy porównują, patrząc na dziecko: ojej, jaki ty jesteś podobny do swojej mamy albo do swojego taty. Albo czasem, kiedy patrzymy na zdjęcia rodziców, kiedy byli mali, są czasem prawie identyczne z dziećmi, które rzeczywiście tak samo wyglądają. I chciejmy być podobni do Pana Boga. Chciejmy się upodabniać do Niego, żeby ktokolwiek na nas spojrzał, mógł powiedzieć: tak, ty jesteś podobny do Boga, ty jesteś podobny do Jezusa, ale nie dlatego, że masz zapruszczoną brodę, <laughs> czy nie dlatego, że wyglądasz tak jak Jezus, ale dlatego, że jesteś tak dobry jak Jezus. Bądź dobry, bądź dobry, tak jak Jezus. Bądź doskonały i święty, tak jak Ojciec nasz Niebieski. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.